Cześć, ja nazywam się Ola Fijał, a Wy znajdujecie się na kanale TurboSztos i witam Was w kolejnym odcinku z serii Archiwum Sztosa. To była runda w Białej Podlaskiej, na której nie startowałam, ponieważ wybiłam sobie palec drzwiami od E30.
Po co tu przyjechałaś?
Żeby ciebie oglądać.
Ja jestem głodny.
To fail, bo ja nie jeżdżę.
Bardzo mi smutno!
Jak oceniasz dzisiejszą rywalizację?
10 stali Beauforta.
Śmieszek z niego, co?
No.
I byłam bardzo smutna tego dnia, bo bardzo mi się dobrze wtedy jeździło, a po prostu nie mogłam jeździć przez to, że usztywniacz, który miałam na kciuku, nie pozwalał mi na to, ponieważ zahaczał o kierownicę, nie mogłam dobrze złapać za ręczny i po prostu to było zbyt niebezpieczne, żeby to kontynuować. Potem trochę się cieszyłam, że nie startuję w tych zawodach, ponieważ była niesamowita ulewa, taka hardkorowa i podobno wycieraczki nie nadążały wycierać jakby kropel z szyby.
Tak, słuchajcie, tego jeszcze nie było. Generalnie były różne rundy i drifty na plaży, i na pustyni, i na śniegu, ale kurczę, w basenie? Never. STW jest pierwsze.
Podoba się?
Zajebiście!
Jeździmy drugi dzień, trzeci, czwarty na jednym komplecie. Opon.
I wtedy też poznałam Pawła Borkowskiego i przyszłam do niego z kamerą i tak powstał słynny film o kokletach.
A co jesz w ogóle, Pawle? Opowiedz nam o tym.
Dzisiaj jem klokiety.
Krokiety?
Klokiety.
Klokiety.
A nie, sorry, koklety.
Kotlety.
Koklety.
Okej, a mogłam... A kto wykonał te kotlety? Kotlety, koplety, Je? Kto to zrobił?
Koklety.
<laughs> No. Kto?
Moja mama. A nie, sorry, nie moja mama, ja.
<laughs> Dobra, a kotlety się gotuje czy smaży? Zależy, co?
I kolejna runda w Białej Podlaskiej. Tym razem było tak upalnie, że na starcie stały normalnie lodówki z wodą i z lodem, żebyśmy mogli zawsze się napić albo oblać wodą. W ogóle lali nam wodę do kombinezonów do środka, żeby nas schłodzić i to wysychało dosłownie w sekundę, a pod koniec dnia po prostu straż pożarna się zlitowała i lała nas wszystkich wodą. I ogólnie raczej wszyscy byliby wkurzeni, ale wtedy wszyscy byli zajarani i po prostu biegli tam, żeby trochę się zmoczyć.
Za to następnego dnia znowu na maksa lało, więc jakby pogoda w Białej jest mega dziwna.
Słuchajcie, idzie burza. Emocje są jak na Titaniku. Wszyscy uciekają, wszyscy biegną <laughs> gdzieś.
Totalnie jest jak na Titaniku.
What the fuck?
Zobacz, spójrz na ziemię. Nie widać w ogóle ziemi.
Kurczę, ja to jednak powinnam robić w modelingu, a nie w driftingu. Prawda?
Od razu lepiej.
To jest runda w Kielcach. To było połączenie DMP i King of Europe. Jakby widać na tym filmie po raz kolejny moje wybitne poczucie humoru.
Cześć, teraz taki nagram film z serii Moja reakcja na przejazdy. Niestety nie pokażę wam przejazdów, bo nie mam dwóch kamer. A tak naprawdę nikt nie jedzie teraz. O, Artur Pawlonka. Ale on przejechał, czy nie? Na razie nic nie widzę. No jest wolno.
Chyba w trawę wjechał.
Wjechał, nie wjechał. To już koniec. To był właśnie film z serii Moja reakcja na przejazd.
Chodzę tam w koronie.
Co tu robicie?
Trzymamy ci puchar, a co?
Nie podoba mi się, bo pada deszcz.
Nie podoba ci się, bo pada deszcz?
Nie. Nie.
Ale opon nie trzeba zmieniać.
Ale trzeba zmieniać skrzynię.
I majtki trzeba zmieniać, bo są całe mokre.
Okej, dobra. Dwa argumenty.
Ale mamy majtki.
Macie majtki?
Mamy.
A skrzynię?
Skrzynię też mamy.
No to wszystko na plus.
No, miejmy nadzieję.
Ale wygrałam na tej rundzie bardzo dużo pieniążków za rywalizację na federalach, bo zajęłam pierwsze miejsce w klasie kobiet i trzecie miejsce w klasie Pro 2. A to jest chyba ostatnia runda driftingowa DMP, jaka odbyła się w Poznaniu.
Dawaj dyskotekę tu.
I nie wiem, czy kiedyś Wam opowiadałam o tym, jak prawie nie obroniłam licencjatu. To tu jest historia w pigułce. Byłam w Poznaniu, ale okazało się, że muszę złożyć pracę licencjacką do dzisiaj, więc wróciłam do Warszawy.
Dałam koleżankom pracę i wracam do Poznania o fantastycznej godzinie. Niesamowity sztos, że jak dojadę do Poznania, to będzie godzina 8, a o 9 zaczyna się trening. O ile w ogóle dojadę tam na 8. Kocham swoje życie. Jest cudownie, już jest jasno. Jesteśmy po śniadaniu w KFC. Znowu Poznań! Nie śpię już ponad dobę, ale trzymam się całkiem dobrze. Wygrałam z kryzysem sennym i tak sobie jeżdżę tutaj. Co powiesz o dzisiejszym dniu?
Było zajebiście.
Tak? A co ci się podobało najbardziej?
Ten moment teraz.
Rewelacja, istna rewelacja. Mistrz w jaraniu kapora.
Moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko, więc jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. I oczywiście nadal aktualne jest to, że jeśli kogokolwiek z tych filmów kojarzycie, to napiszcie to w komentarzu. Może być imię, nazwisko, ksywka, cokolwiek pamiętacie. Zapraszam. I do zobaczenia w następnym odcinku.